Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole multiszlifierka, szlifierko-grawerka, jak zwał, tak zwał, w każdym bądź razie jest to Dremel, Dremel Lite model 7760. Zapraszam. A dokładnie jest to Dremel Lite model 7760-15, czyli 15 akcesoriów w zestawie. Co mi się w tym urządzeniu podoba? Ładowanie z USB, czyli fajnie, bo możemy podładować z powerbanka, z ładowarki samochodowej, <laughs> nawet z USB naszego laptopa, jeśli mamy taką potrzebę. I to jest naprawdę spoko. Wyposażony w akumulator 3,6 V, 2 Ah, co klasyfikuje go w skali mocy według Dremela na dwie gwiazdki z 5 możliwych, czyli nie jest najmocniejszy, ale jednocześnie ma bardzo dużą wydajność i precyzję pracy. Czas ładowania akumulatora to około 2 godziny 45 minut. Obroty są regulowane w zakresie od 8 do 25 tysięcy. Waży niedużo, 270 gramów. Wymiary generalnie też nie są duże, to jest 19,5 cm na 4,5 na 4 cm, więc naprawdę niewiele. Podoba mi się to, że jest wyposażone w EZ Twist, co oznacza, że wszystkie te nasze standardowe akcesoria, które mamy z innych sprzętów, będą nam tutaj pasować. To co? Czas na unboxing. Najbardziej w unboxingach nie lubię tego, że jak gdzieś dam ciała, to już później nie idzie tego powtórzyć, no bo drugi raz tego nie zapakuję. Otwieramy. Tym razem nie zaklejony, tak jak większość produktów Dremela. Wyciągamy i zaczniemy od końca oczywiście. Czy tak, tu już w kartoniku nie mamy nic więcej. W środku znajduje się instrukcja obsługi do modelu 7760. Skrócona instrukcja obsługi, co i jak i dlaczego i po co. Taka fajna, obrazkowa. Myślę, że to spoko pomysł. Tak się to powinno już teraz robić. Standardowa. Niby i niby w każdym zestawie ją mam, a chyba muszę gdzieś tutaj sobie powiesić, bo bardzo często później jej szukam i do niej zaglądam. Informacja na temat dostępnych akcesoriów i na temat dostępnych możliwych przystawek. Sam zestaw wygląda w ten sposób. Do urządzenia przejdziemy na końcu. Tu mamy ładowarkę USB, ładowarkę Dremela 5 V 1 A oraz kabel micro USB oraz pudełko z akcesoriami. Akcesoria są w takim plastikowym pudełeczku i o, są zaklejone.
A już chciałem rwać na siłę. Co mamy w środku? W środku mamy jeden zielony kamień płaski do szlifowania, szczotkę metalową, wałeczek, czy końcówkę z wałeczkiem i papier ścierny, już wstępnie nałożony, oraz trzy dodatkowe papiery ścierne w zestawie, kluczyk, pastę polerską, taki zestawik startowy, drugi kamień do szlifowania, tym razem walec. Nie mogę złapać. Frez, frez kulowy, frezik trzpieniowy, szczotkę nylonową, końcówkę do nakręcania wałeczków filcowych do polerowania. Tyle jeśli chodzi o nasz zestaw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No jest 15. Właściwie to nawet jest 16, no bo jeszcze tutaj jest już papier nałożony. Samo nasze narzędzie przychodzi zapakowane w plastikową wytłoczkę. Na dole znajduje się informacja Charge before use i tak myślę, że zrobimy. Odblokowujemy, zdejmujemy naklejkę, mamy wyłączone na sucho. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka. Pytacie o to, czy na najwyższych obrotach bardzo mocno wibruje? Nie. U góry końcówka, znaczy przycisk do blokowania wrzeciona. Z przodu ściągana nasza tulejka na EZ Twist, gumowane tam gdzie trzeba. Tu mamy informację, że na jedynce mamy 8000 obrotów, na dwójce 14, na trójce 21, a na czwórce 25. Zasadniczo nic więcej nie ma tutaj do pokazania. Oprócz tego, że mamy diodę ładowania. I ja zgodnie z tym, o co poprosił mnie producent, zacznę od tego, że zerwę sobie tą naklejkę, podłączę do ładowania i widzimy się za parę chwil. Sprzęt naładowany, ubieramy okulary ochronne i mamy zestaw standardowy, czyli gwóźdź z osadzaka, czyli przeszlifujemy go sobie, następnie przetniemy.
Frez i papier, czyli szczyścimy sobie tak jak tutaj, spróbujemy troszeczkę pofrezować. Zobaczymy, jak się nam to sprawdzi na tych 3 V. Przyszlifowane, wyrównane jest, jak widzicie. Całkiem spoko, jak na tak mały woltaż. Jestem w szoku. Tniemy. To była trójka, a nie czwórka. Już na przyspieszenie spróbujemy na dwójce. Na dwójce czuć brak mocy, ale spróbujemy jeszcze na czwórce. Bez najmniejszego problemu. Przypominam, że to jest 3,6 V, a moje odczucia są naprawdę bardzo pozytywne. Tuleja ścierna założona. Jedyneczka. No słabiutko. Tu myślę, że dwójka będzie najrozsądniejsza.
Naprawdę fajnie. Odkurzyłem to dla Was. Jak widzicie, jest naprawdę dużo lepiej niż w przypadku poprzednika. Mam założony frez. Tutaj sobie wykonam 3 próby na 3 prędkościach. Jedynka, dwójka, trójka. To będzie najbardziej optymalna prędkość dla tego frezu. Powiem szczerze, jak na 3,6 V zaskoczony jestem mocą tego sprzętu. Tnie się tym naprawdę świetnie, tymi tarczkami. No to w ogóle na trójce i na czwórce naprawdę fajnie. Na dwójce, czyli przy 14 tysiącach czuć brak mocy. Czuć, że to się troszeczkę zatrzymuje, troszeczkę zaczyna gdzieś tam pracować na boki za bardzo niż byśmy chcieli. Natomiast jeśli chodzi o wykańczanie, czyli o wszelkiego typu papiery ścierne i tym podobne historie, mistrzostwo świata. Naprawdę działa to lepiej niż we wcześniejszych modelach. Natomiast niestety, ale przy tym moim bardzo dużym frezie Wypadł słabiutko. Strasznie, znaczy no fakt, że to jest taki materiał bardzo mocno zniszczony, zostawiony specjalnie po to, żeby było od razu widać efekty pracy i żebyście mogli je zobaczyć. Natomiast ten frez jest dosyć spory i na dwójce wymaga cierpliwości, natomiast na trójce potrafi go podrzucać. I tutaj w tym momencie rzeczywiście, jeśli chcielibyśmy nim pracować na trójce, wygodniej i bezpieczniej byłoby, gdybyśmy mieli tą końcówkę boczną, ten uchwyt taki boczny do złapania. Wtedy mielibyśmy troszeczkę większą kontrolę, bo on wbrew pozorom jest tutaj dosyć mały, nie ciąży, więc ta jego waga naprawdę spisuje się fajnie. Akumulator wytrzymuje stosunkowo długo, no nie powiem Wam ile, no bo nie mam w warsztacie takich prac, żebym usiadł i tylko i wyłącznie cały czas robił Dremelem. Ale podoba mi się. Podoba mi się opcja ładowania przez USB, co jakby daje mi większą wolność używania tego sprzętu. Sprzęt jest fajny, mi osobiście się podoba. Cena nie jest niska, bo to jest 329 zł. No ale też nie jest wysoka jak za urządzenia akumulatorowe, zwłaszcza marki Dremel. 7760 jest naprawdę świetnym rozwiązaniem. Ja jestem na tak. Powiem Wam zupełnie szczerze, że ja jestem na tak. Nigdy tego nie ukrywałem, że Dremel jest jedną z moich ulubionych marek. Może dlatego, że kupując podróby bardzo dużo różnych dziwnych historii przeżyłem w warsztacie. I teraz korzystam tylko i wyłącznie z produktów Dremela i korzystam tylko i wyłącznie z akcesoriów Dremela. I ta praca wygląda zupełnie inaczej. W międzyczasie już poza kamerą na innym materiale spróbowałem sobie mniejszych frezów, w tym frezu, który był w zestawie do tego sprzętu, i powiem Wam, że na mniejszych frezach naprawdę sprawdza się to zupełnie inaczej. No i co? No i tyle, podsumowując, reasumując. Tu ja za bardzo nic więcej nie mam do dodania. Pytanie, czy znacie Lite'a? Z jakich modeli Dremela wykorzystacie? I oczywiście standardowo zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media, na wszystkie grupy oraz na drugi kanał. Linki do wszystkiego znajdziecie pod filmem. Standardowo zapraszam Was na vlogi, które gdzieś tam od czasu do czasu wpadają w środku tygodnia, oraz na live'y, które są co niedzielę do 20. Ja pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!